W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Przysłów. W sercu knujących zło podstęp, u doradzających pokój radość. Nie spotka zło żyjących uczciwie, ale u grzesznych pełno nieszczęścia. Wstrętne dla Pana są usta kłamliwe, lecz w prawdomównych ma upodobanie. Dobry Boże, wznosimy ku Tobie serca pełne wdzięczności. Każdy z nas raduje się z powodu tak wielkich darów, jakie otrzymał od Ciebie prosto z nieba. Dziękujemy za każdy miniony dzień tygodnia, za wszystkie osoby bliskie naszemu sercu, za możliwość kolejnej wspólnej niedzielnej modlitwy. Panie, błagamy, błogosław nam wszystkim w nowym tygodniu. Spraw, by każdy z nas potrafił nieść światu pokój przez codzienną życzliwość, uśmiech i uczynki miłosierdzia. Prosimy, pozwól nam jak najpiękniej głosić chwałę Twojego Królestwa, całym naszym życiem świadczyć o Tobie i dzięki temu żyć pełnią radości. Postanawiamy każdym naszym czynem i słowem wypełniać nauki Pana Jezusa. Każdy dzień żyć w prawdzie. Błagamy, kieruj nas ku dobru. Kieruj nas ku niebu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!